Tu masz dwanaście i tam jest sześć.
Podwyższenie pięcioprocentowego V A T u, jak i późniejsze w perspektywie podwyżki prądu, właściwie to wszystkiego spowoduje zubożenie społeczeństwa, które już i tak jest zubożałe. Sopot jest miastem ludzi starych. To samo to dotyczy i Gdyni. No, mówimy o Śródmieściu, no nie mówię o dużych osie-, na osiedlach, ale to się odczuwa. Rynki na przykład sopocki i gdyński umiera. Klienci coraz mniej, bardziej się przyglądają niż robią zakupy. Każdy grosz się liczy. Każda złotówka jest przeliczana, a po podwyżkach to już po prostu na, na, nie wiem, co będzie, tak?
Generalnie na pewno żywność zdrożeje oraz y, wszystkie inne takie produkty typu tam owoce, warzywa. Generalnie handlu rolniczego to nie dotyczy, ale mamy też swoje koszta typu prąd, y, produkcja jest bardziej droga będzie, nie? Również jest od, to podyktowane kosztem energii. Dużo rzeczy się na to składa. Przechowywanie, pracownicy, to wszystko kosztuje, nie? Utrzymanie tego przede wszystkim.
A jak pan ocenia teraz obecne ceny w stosunku do cen w marketach wasze?
Generalnie markety mogą sobie pozwolić na y, obniżkę cen żywności i wszystkiego, żeby ściągnąć klienta, a my sobie na to nie możemy pozwolić, y, po prostu ceny produkcji nas y, nie pozwalają nam na to.
Ja bym wolał udać się na taki rynek tutaj bezpośrednio do producentów, którzy sami to produkują, niż do marketów i sklepów takich, którzy po prostu no, ceny będą musieli podnieść ze względu na ten V A T. Ceny w sklepach są bardzo drogie. Tutaj nasi tak jakby okoliczni producenci, którzy sprzedają, są pokrzywdzeni, a jakość produktu jest o wiele lepsza od produktów marketowych i zosta- powinni zostać w jakiś sposób wsparci, tak? Od wielu lat kupuję tutaj u pani jajka, które ona sama produkuje, są bez chemii, bez e, klatek e, i to jest po prostu, powinno być to promowane przez nasze państwo.
Musimy podnieść cenę, bo my, my musimy ten podatek też odprowadzić i, i my go płacimy.
A jakie produkty potrzebne są do pani produkcji, które też zdrożeją w tym momencie?
Kreda, fosfor, bo zboże mamy swoje. Ale takie produkty jak kreda, fosfor, jest jeszcze olej, który jest też będzie podniesiony po pięć procent, może czy osiem procent, nie wiem.
Jest gorzej niż było od zeszłego roku. trzydzieści procent jest mniej kupujących.
To widać, że... No ale miejmy nadzieję, że każdy dzień pogoda, nie? Duży wpływ miała.
Tak, latem będzie, latem będzie lepiej.
No, no będzie, miejmy, miejmy nadzieję, że to wszystko, co jest teraz obecnie, że to się...
Wszystko jest opóźnione, bo jest zimno.
Sytuacja pogodowa i też ludzie z wydatkami związane z zimą, no to jest wiadomo, że większe opłaty za... Chociaż nie ma tego jeszcze wprowadzonego, od pierwszego lipca ma wejść, ale myślę, że będzie dobrze.
A teraz od pierwszego kwietnia mają y, znieść y, zero przecinek pięć procent podatku V A T w żywności w marketach ogólnych. Jaki to będzie miało na państwa wpływ?
Dla nas się nic nie zmieni, bo dla nas ta cena zostanie tak, jak była.
Tak, to nie ma wpływu, nie ma.
Nie ma, my nie, my, to nie jest eksport za granicę czy cokolwiek, nie.
Te pięć procent to jest nic. pięć procent to jest nic.
To jest nic, pięć procent czy tamten. U nas zostanie nawet jeszcze będzie trzeba nieraz niektóre produkty obniżyć, żeby po prostu się nie zmarnowały.
A państwo co produkujecie?
No cały warzywniak, wszystko domowe, takie własne, bez konserwantów.